Hejka, witam was bardzo serdecznie gorąco w kolejnej środowej aktualizacji na moim kanale i dzisiaj jest to, czego się obawiałam, ale zobaczymy, może nie będzie aż tak źle, a jest to nowe miasteczko Srebrnej Polany. E, sobie obczaimy, bo aktualizacja jest naprawdę króciutka. Mamy jeszcze przy zakupie konia, jakbyśmy kupowali magicznego, to możemy sobie zobaczyć też tą zmienioną formę. E, a poza tym, no to tylko jest ta zmieniona grafika. No i sobie w sumie już pojedziemy. Mamy parę rzeczy poprzenoszonych. Ogólnie cały styl miasteczka został zmieniony. Strasznie się boję tam jechać i strasznie nie chcę tam jechać. Ale no dobra. Jak patrząc, jak patrzyłam na spoilerach, to kojarzy mi się ten klimat z miasteczkiem w Złotych Liściach i Eponą. To jest taki troszeczkę miks tego. I no, boję się. Boję się, bardzo się boję. No, szybciej ładuj się. Halo, proszę. To już mieć to za sobą. O. M. Okej. Okej. Gdzie jest mur? Halo? Najbardziej mi chyba będzie brakować tego muru, który tutaj był. O. Okej. On tak fajnie oddzielał to wszystko, no dobra. Hmm. Czy tutaj mamy te rzeczy w sklepach, które były... Tak, to jest to, co wcześniej. Teraz ciężko będzie się... Gorące ziemniaczki? Okej. Teraz ciężko się będzie to... Tu jest teraz ten gość od tego... Od... Um, od zmieniania imiona koni. Tutaj mamy do klubu. Tutaj z boku też chyba. Zobaczymy, potem wejdziemy do środka. Może też się da wejść. Tam mamy fryzjera, tutaj też są jakieś sklepy. Dobra, może wiecie co, po kolei. Pojedziemy sobie po obrzeżach. Tutaj sobie ktoś siedzi, tutaj jest nocleg, który wygląda jak kawiarenka swoją drogą. Już bardziej to bym powiedziała, że jest nocleg. Dobra, pojedziemy sobie tamtędy. Tutaj mamy pocztę. Mm, to nie wygląda jak poczta. E, tutaj mamy weterynarza. E, tutaj też mamy sobie jakieś domki. Tutaj, okej, tutaj mamy jakiś taki mały sad. Mm, okej. Tutaj jest padok z końmi. E, no dobra. Ja bym sobie na ten padok wjechała i jestem ciekawa, czy jest tu jakaś bramka. W sumie fajnie, że zrobili ten padok, ale jestem ciekawa w sumie, jak teraz by wyścig szedł. Możemy sobie potem wyścig przejechać i zobaczymy. Ha, czyli sobie tu po prostu stoją konie, tak?
Aha. No i w sumie bez sensu są trochę teraz te dróżki, bo to do niczego nie prowadzi tak właściwie. No ale dobra. Tutaj mamy kolejny jakiś domek. Mm, tutaj z tyłu nic nie ma. Tutaj już jest wejście. Okej. Fajny jest ten podest tutaj. W sensie podest. E, ale, ale nie wiem, czy taki domek tak blisko zamku, no to... Bo tutaj akurat była taka fajna droga prosto do zamku. Jestem też ciekawa, jak teraz skróty na mistrzostwach będą działać, bo zawsze tędy się jechało. I widzę, że tutaj zrobili chyba właśnie takie coś na mistrzostwa. No dobra, niech im będzie. Na stronie piszą, żeby zobaczyć na mapę i spróbować znaleźć różnicę. I ja tu mało co widzę, bo w sumie to zakrywają napisy. No ale dobra, fajnie. Widzę tutaj kolejny jakiś różowy domek. Normalnie to tutaj by się miasteczko już kończyło. Tutaj w tym miejscu już by mur zakręcał. Aha. To jest krawiec. No dobrze. Nie wygląda to najgorzej akurat to stanowisko, ale też takie trochę dziwne to miejsce. I dlaczego dla krawca jakiś taki pudrowo-różowy dom? Nie pasuje mi to strasznie. Tutaj mamy jakieś... Um... A? Co tam na górze jest? Tutaj mamy chyba ten wyścig z balonami. Tutaj mamy pieska. Ciekawe, czy na huśtawkach można usiąść. O! Mogę? Mogę! Ale super. Ale fajnie. Dobra. <laughs> To mi się akurat podoba. Mm, ojej, ale słodki piesio. Dobra. E, Okej. Dalej. Za pół godziny mamy tu mistrzostwa w ogóle. Tutaj mamy kolejny jakiś domek. Może można uznać, że mieszka tutaj ta, ta o pani. Albo pani weterynarz. Tutaj też mamy, <laughs> mówiąc szczerze, troszeczkę nawalili tutaj tych domków. Aż za dużo bym powiedziała. Tutaj mamy kolejną skrzynkę. No dobra, im więcej skrzynek, tym w sumie lepiej. Eee, kolejny jakiś domek, kolejny. I tutaj już jest takie jakby drugie wejście do miasta. Tutaj mamy kolejne jakieś takie... O, piaskownica! Czy ja do tej piaskownicy mogę wejść? I tutaj jest jakby taki domek do zabawy. Czy ja mogę tu... Nie, nie mogę, a szkoda. W sumie to jest akurat fajne, ale, ale nie pasuje mi tutaj taki klimat, bo tu dzieci nie ma praktycznie. Przynajmniej nigdy nie było widać żadnych dzieciaków. Oj. Um, no dobra. Bo już się zgubiłam, gdzie byłam, gdzie nie byłam, więc jeszcze tam chyba mnie nie było. E, tutaj mamy jakiś szałas tam, czy coś w tym stylu. Tutaj kolejny jakiś taka, taki pudrowo-różowy domek. Zaraz sobie wejdziemy do środka tego ratusza. Tutaj widzę Big Bonny, bo już z daleka widać w sumie. I mam duży, duży, duży plac.
Okej. Tutaj S S O pisał, że mamy teraz więcej miejsca na zadania, na przykład w przyszłości i tak dalej, więc może ktoś się niedługo będzie tu wprowadzał. Zobaczymy. I tam była ciekawa rzecz, którą bym chciała zobaczyć. Mm, sobie może przejadę tędy. Dobra. Okej. O, właśnie miałam się pytać, gdzie to jest, ale to sobie tu stoi. I nie pasuje jeszcze bardziej do grafiki niż wcześniej. Także fajnie. Tutaj mamy... Jest, jest to jakaś nazwa? Co to jest? Chyba nie. Tutaj sobie siedzą ładnie. Pokażcie mi jej twarz. Eee... Ma strasznie podkrążone oczy. Jeżeli tak będą wyglądać postacie, to ja podziękuję. Bo męskie są zrobione naprawdę fajnie, ale damskie, no to tak średnio bym powiedziała. Eee, hehe. Miejsce na ślub. No nie wiem, czy to takie miejsce na ślub. Bardziej by mi się to kojarzyło z jakimś takim upadłym pomnikiem, czy coś w tym stylu. Dobra, tutaj byliśmy. No i chyba całe to miasteczko już przejechaliśmy. Ale nie wiem, pojadę jeszcze tymi uliczkami i wejdę do tego ratusza. Moim zdaniem jedyną <laughs> fajną rzeczą tu jest ta fontanna, która naprawdę wygląda ślicznie. A tak to to miasteczko totalnie, przynajmniej moim... Co tam się dzieje? Och. Dobra, moim zdaniem, moim zdaniem, moim, podkreślam, to miasteczko totalnie straciło swój urok. Stało się właśnie takie połączone z Eponą i doliną... Yy, nie doliną, nie, doliną Złotych Wzgórz. Yy, I no jakoś tak dziwnie mi jest teraz, szczerze mówiąc. Będzie mi brakować tego muru. Yy, tu się widzę, że nic nie zmieniło. A czy ja weszłam bokiem, czy ja weszłam przodem? Ja weszłam chyba bokiem. Oj, okej. Mm. Jak wchodziłam do gry, to trochę ten obrazek w ogóle stracił na jakości. Tutaj może wam wstawię filmik czy coś, jak nagrałam. I coś się długo ładuje. Bardzo długo się ładuje. Chyba S S O nie wytrzymuje już z tym renderingiem tego terenu. Aha. Okej. A od boku pewnie jak wejdę, to będzie to samo, bo ja chyba bokiem chodziłam. Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra. No i to tyle. Mm, hmm. Co to jest?
Wygląda bardzo dziwnie. No i ogólnie mamy tu dużo właśnie takich domków do realistycznego S S O mniej więcej. Jakieś takie seriale będą mogły być też tu fajne nagrywane, ale mówię, ojej, koles kotek, cześć kotku. Ale właśnie troszeczkę to miasteczko straciło swój klimat, bo oj, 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 dobra. Eee, śmieć, cześć śmieciu. Bo patrzcie, zawsze jak sobie tutaj jechaliśmy, to było, że zaraz będzie ten murek, zaraz tam jedziemy. A tutaj jakieś kurde kolorowe coś na początku. W sensie ja nie mówię, że te kolory są złe, bo mi się naprawdę takie kolorowe domki podobają, ale nie tutaj. Nie tutaj. Na przykład moim zdaniem w Jarlaheim by mogło tak być, bo tam jest szaro-buro i takie coś by się tam przydało, ale nie tutaj. Tutaj już było naprawdę fajnie. No dobra. Nie jest najgorzej, ale nie jest też najlepiej, przynajmniej moim zdaniem. Pojedziemy sobie do zamku, bo tam jest normalnie przynajmniej. Eee, koniecznie napiszcie swoje zdanie na ten temat. Jestem bardzo ciekawa, jak wam się podoba. No. I to tyle w sumie. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!